WIBOR News. Na pytania odpowiada doktor Sebastian Frejowski. Jak ocenia pan szansę na wygraną w sprawie unieważnienia wskaźnika WIBOR?
Oceniam, oceniam szanse na, na wygranie jako wysokie. Argumenty, które, które wspierają to moje przekonanie o tym, że, że, że te szanse są, są duże, to są argumenty, które docierają do nas z zewnątrz. To znaczy po pierwsze już samo to, że, że pan premier powiedział, że WIBOR zniknie, świadczy o tym, że, że coś jest nie tak z tym wskaźnikiem. My doskonale wiemy, co jest nie tak i cieszymy się, że niejako per procura, ale jednak mimo wszystko pan premier przyznał i, i, i decyduje się na, na, na podjęcie takich politycznych decyzji o tym, że, że ten, że ten WIBOR zniknie. To świadczy o tym, że ta nasza argumentacja bardzo szybko, co nas też pozytywnie zaskoczyło, została, została, została przyjęta i spotkała się ze zrozumieniem. Mówię to troszeczkę sarkastycznie, ale rzeczywiście te głosy, które dochodzą zarówno z okolic rządu, jak i z okolic opozycji, jak również głosy dziennikarzy ekonomicznych, uznanych dziennikarzy ekonomicznych, mogą świadczyć o tym, że istnieje duża szansa na to, że to zostanie, że ten spór zostanie rozstrzygnięty na korzyść kredytobiorców. Co więcej, co nie bez znaczenia, to jest kwestia również wizerunkowa naszej kancelarii. Gdyby była duża szansa na to, że ten spór zostanie jednak przegrany, to nie decydowalibyśmy się na to, żeby, żeby go wnosić. Ta kancelaria jest firmowana moim nazwiskiem, wobec czego czuję pewien, pewien ciężar tej decyzji o tym, że, że, że złożyliśmy taki precedensowy pozew i, i konsekwencje tego, tego stanu rzeczy. Także ja osobiście, moi współpracownicy głęboko wierzymy w to, że, że nam się uda.